Witam serdecznie zodiakalne byki na moim kanale i zapraszam do czytania na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Sprawdzę dla Was, kochani, ogólne energie, pracę, finanse, uczucia, zdrowie. Przypominam, że czytanie jest ogólne, ono nie będzie rezonowało z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie pod tym filmem. Wykonuję czytania z dowolną ilością pytań, z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania partnerskie, miesięczne, roczne. Robię rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne. Pracuję również z odblokowaniem, oczyszczeniem czakr. Wykonuję także bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty społeczność znajdziecie pełną ofertę ze zdjęciami i opisami. Przypominam, że warto dobrać odpowiedni kamień dla swojego znaku zodiaku, wówczas działa on jak osobisty amulet. Zodiakalne byki, miesiąc lipiec, praca i finanse. Praca i finanse. No i pięknie, dziesiątka pentakli i karta świata, kochani. No ładnie, nowe możliwości się przed Wami otwierają, nowe perspektywy, dobra atmosfera w pracy. Przede wszystkim widzę tu osoby, które albo prowadzą własną działalność, własną firmę, albo właśnie zamierzają taką firmę otworzyć. Świat stoi przy otworem, kochani, macie na to finanse, firma będzie dobrze prosperowała, będzie się dobrze rozwijała. Tu macie wsparcie rodziny, przyjaciół, rodzinną atmosferę w firmie, także bardzo ładnie, kochani. Otwórzcie się na nowości. Teraz mamy tak piękne e, energie, które będą wspierały nas wszystkich, jeśli chodzi właśnie o podejmowanie zawodowych działań, tak? Ruszenie do przodu. Tutaj osoby, które nie mają firmy, będą miały iście rodzinną atmosferę w swojej pracy, będziecie się wspierać, e, możecie liczyć na wsparcie ludzi, współpracowników czy szefostwa, zostaniecie również docenieni. No i jeżeli pracujecie jako artyści, no to tutaj, kochani, będziecie osiągali sukcesy, sławę. Co będzie zajmowało Wasze myśli w lipcu? Dziewiątka mieczy, a to ciekawe, a to ciekawe, bo to są nieprzespane nocy, brak wiary w siebie, we własne możliwości, no troszkę tak nie za ciekawie, natomiast kochani, ja myślę, że tutaj nie ma co się zagłębiać w to, bo tak, kariera super. Może to chodzić na przykład o sprawy uczuciowe, zaraz rozłożymy wszystkie karty. Natomiast coś Wam będzie spędzało sen z powiek. I ja jeszcze później dopytam, o co tu chodzi. Dom, rodzina, siódemka mieczy, uj. Tu jest jakiś oszust, tu jest ktoś, kto nie gra uczciwie. To chodzi o uczucia. Same czarne kruki na tych kartach. No ktoś jest bardzo nieuczciwy, ktoś bardzo nie fair gra w stosunku do Was. Może tak być też, że dowiecie się, że ktoś Was oszukał na przykład, tak? Partner, partnerka. No teraz pomiędzy czerwcem a październikiem mamy takie energie, że tylko prawda wychodzi na jaw. Dużo związków też się będzie rozpadało. No i może tak być, że po prostu to, co nie było szczere, to, co nie było prawdziwe, na pewno nie przetrwa, tak?
Zobaczmy energię miłości, nowej miłości. Królowa mieczy. Ewidentnie od kogoś się odcinacie mm, w poszukiwaniu czegoś dla siebie lepszego, tak? Jeżeli jesteście singlami, możecie poznać tutaj właśnie, moi drodzy mężczyźni, jakąś kobietę z trygonu powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. A jeżeli jesteście kobietami, wy się będziecie odcinały od jakiejś relacji tutaj. Ewidentnie, bo ktoś was oszukał. Tu są nieprzespane noce, ktoś mógł zdradzić, ktoś mógł postąpić bardzo nie fair w stosunku do was. I będzie tak jakby odcięcie i ruszenie do przodu. Co ze zdrówkiem? Jeśli chodzi, kochani, o zdrówko w lipcu, tutaj mamy dwójkę buław. W zdrowiu oznacza raczej ta karta rany, takie trudno gojące się, tak? Więc jeżeli się skaleczycie, czy cokolwiek sobie zrobicie, to mogą być problemy z gojeniem, także tutaj uważajcie na siebie. No i co z tymi uczuciami, kochani? Król kielichów i słońce. Jeżeli ktoś wychodzi z tych trudnych związków, no to poznaje osobę do relacji, kogoś bardzo fajnego. Tu może być wakacyjne zakochanie się, prawdziwa miłość z przeznaczenia. Kochani, taka osoba przeznaczeniowa, tak? Jeżeli jesteście singlami, może do Was przyjść też ryba, rak, skorpion, może przyjść osoba, która naprawdę jest taka towarzyska, ciepła, wrażliwa, empatyczna, ma w sobie duże pokłady uczuć, miłości i chce założyć rodzinę, tak? No jeżeli wychodzicie z jakichś związków toksycznych, kochani, to tu myślę, że od razu będzie zakochanie, że tu ktoś się nowy pojawi, wy nie będziecie sami. Energie nie mogą być puste, nie ma czegoś takiego jak pustka właśnie w przestrzeni, więc mam wrażenie, że jeżeli coś zakańczacie, po takim długim okresie męczenia się, mógł to być na przykład toksyczny związek, wchodzicie w coś nowego. Przychodzi do Was prawdziwe uczucie. Podróże, piątka kielichów. Tu może coś nie dojść do skutku, a może coś zostać, zostać odwołane, kochani. Zwróćcie uwagę, bo tak jak na przykład wczoraj była sytuacja, że odwołali loty do Tunezji, tak? Bo w Tunezji się okazuje, że też jest strajk kontro- kontrolerów, taki jak był u nas w maju. No i właśnie biuro podróży jedno, drugie zaczęło komunikaty wydawać, że loty odwołane, że nic tam nie kursuje, ani stamtąd samoloty nie odlatują. Także, kochani, tutaj na to zwróćcie uwagę, żeby nie było płaczu nad rozlanym mlekiem. Zanim się gdzieś wybierzcie, no to sprawdźcie biuro podróży, sprawdźcie loty, tak, do danego kraju, czy nie będzie później, no, chocków, klocków. Kariera. Piątka buław. No właśnie. To jest też taka trochę walka, konflikt, konkurencja, ale kochani, wy jesteście na pozycji wygranej, wy się konkurencji nie boicie, jeżeli otwieracie firmę, a w okolicy jest na przykład podobna, czy to restauracja, czy to coś innego, nie martwcie się tym, że jest konkurencja, bo konkurencja jest zawsze i wszędzie. Wy macie kartę świata, wy się otwórzcie na to.
Z otoczeniu Królowa Pentakli. Tu, kochani, będziecie stabilni finansowo. Ja myślę, że jeśli chodzi o finanse, karierę, tu Wam nic nie zagraża. Możecie śmiało ruszać do przodu, możecie śmiało inwestować w siebie, w swoją firmę, w sferę zawodową, bo tutaj raczej macie pozytywne karty. No jeżeli szukacie pracy, też tą pracę znajdziecie. Jaka jest rada od kart? Księżyc. No właśnie, dużo może być niejasności, jeśli chodzi o te relacje uczuciowe, tak? Niektórzy mogą spotykać się pod osłoną nocy właśnie z, raką, z rakiem rybą. Takie mam tutaj energię. Natomiast, no, powiem Wam tak, widzę jeszcze grupkę osób, które mm, zdradzają swojego partnera i to są byki. Ktoś tu się ukradkiem nocą wykrada z domu. Tu też jest księżyc, do jakiejś osoby, która jest w typie króla kielichów, tak? Rycerza kielichów. To jest rycerz, tak. No i ktoś się wykrada, ktoś tutaj jest bardzo nieuczciwy, ktoś szuka sobie miłości, spełnienia poza domem. Też taką energię, kochani, widzę i dlatego są nieprzespane noce, bo ktoś później ma jakiś żal, ktoś się e, czuje winien. No ale kochani, jeżeli nie czujecie się szczęśliwi w tym związku i chcecie to zakończyć, to zakończcie, żeby też nie ranić drugiej osoby, tak? Lepiej to wszystko wcześniej zakończyć i pójść do przodu, aniżeli ta osoba po jakimś czasie miałaby się dowiedzieć, że była zdradzana, no bo wiadomo, że będzie to bardzo mocno przeżywała, tak? Więc jeżeli są takie sytuacje, że ktoś się ukradkiem tutaj gdzieś skrada do kochanka, kochanki, no to kochani, przemyślcie sobie, czy wy byście chcieli zostać tak potraktowani. Jeżeli oczywiście historia dotyczy Was. Moi drodzy, dlatego mówię, czytanie jest ogólne, ja Was zapraszam do czytań prywatnych. Mój adres mailowy znajdziecie pod filmem. Zapraszam na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkiego dobrego.